Hej, hej, siemanko, z tej strony Deiv z kanału DMD. Witam was w House Flipperze. Tylko że nie jest to jedynka, a demo dwójki. Ogólnie jest prawie czwarta w nocy, jak ja to nagrywam. Obudziłem się o północy. <laughs> I w sumie nie mogłem zasnąć. A i zrobiłem sobie taką małą recenzję właśnie House Flippera dwójki demo. To nazwijmy profil. Wiadomo. A jutro pojawi się normalnie odcinek z House Flippera jedynki. Bo jeszcze tam mamy do zrobienia, ale zrobimy. Zrobimy. Tylko opcje będzie trzeba ogarnąć. Zapis profil. Wybierz. To, ustawienia. Tak polski, dobra, to wiadomo. Obraz. Ekran, no, mycie, wiadomo, grafika. No panie, ja idę zawsze na ultra. Chociaż... Dobra, nie. Dajmy sobie wysoką. Nie jestem pewien, jak to będzie, ale myślę, że wysoko będzie git. Chmury, ta. Głośności sobie tylko weźmy. Może wszystko tak na 50. Dialogi, że 80, efekty 65, ambient, nie wiem co to jest, więc dajmy sobie też 70. Ok. Dopismy, nie wiem czy coś dopisało czy nie, ale jest, widzę, że nawet fajnie to wygląda. No i co, i nowa gra. Łyczek. Też będzie taka recenzja demo. <laughs> Najlepsze to, że ja jeszcze dzisiaj idę do roboty i jest trochę już padnięty, ale zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że odcinek wyjątkowo pojawi się o 16. A to jest zapisu.
Dobra, niech się to załaduje. Ja się rozmawiam z Machomanem. Dlaczego on nie nagrywa? To właśnie na live'ach stara się lecieć. A na tym za bardzo się też nie da. Wiadomo. No i sobotę postaram się zrobić live'a z Dying Lighta. Wiem, że miało być w niedzielę, ale po tym 7-godzinnym live'ie w nocnym to ło. Ledwo, ledwo. Hej, teraz zagrasz House Flipper 2 demo. Podążaj za listą zadań, by przekonać, przekształcisz rozpadający się ruderę piękny dom. A już skończysz, możesz dalej grać i dodać coś od siebie. Podpowiedź. Rozglądaj się za książkami dotyczącymi domu i dookoła niego. Dowiedz się z nich, jak używać narzędzi. Wesołego flipowania. Takie flipowania to trochę takie, wiecie. Co jest? Ile mi się grafika popsuła. Jaką grafikę daj? Dobra, dajmy sobie średnią. Zobaczymy, zobaczymy. Bo ja to dało. Setka.
Hey, hey, hello. So, how do you like the house I found for you?
Nie.
Beautiful, isn't it?
Nie. Co tu się dzieje?
Well, you said you want to try your hand at house flipping, right? So I found you a house and organized transport.
Dobra.
You're welcome, by the way.
Kurwa, porwałeś mnie.
Now all that's left to do is the renovation itself. I hope you'll have fun making the house look amazing.
Fajnie. Nie mogę się najpierw zapytać?
And ruin the surprise? Never. I thought you'd set your mind on the idea anyway.
Nie.
So why waste time on the details?
Dobra, dobra.
Nah, no need to prepare at all. All the tools you might want are already there, and you can figure out how to use them on the go. Easy peasy. Happy flipping!
Dobra, ale gówno tu widzę. Jest jakaś jasność, cokolwiek. Nie wiem, czy to jakoś cieni średnia. Wyłącz.
Będą wyłączone, bo ja tam gówno widzę. O! Już lepiej. Dobra, musiałem to naprawić. Jezu, jaka dudera. <laughs> Dobra, czytaj. Ja to mogę... Dobra. No, pamiętajcie. Ręce to są podstawowe narzędzia. <laughs> Nie, dobra, ja sobie robię. Kawa. Właśnie dobrze. Ale kasku nałożyć nie mogę. Tu mam jakieś zadania, czy nie? O, w mordę. Fajnie to będzie wyglądać. Zbieranie śmieci, my. Mamy co? Narzędzia flipera. Odkurzanie, burzenie, budowanie, łączenie urządzeń, wykończenie, malowanie. Jezus Maria. Aha, to jest takie coś, dobra. Powiem, że graficznie gra wygląda mega. F1 sterowanie. No, to sterowanie to jest standardowe. Jo, a to dostaję hajs? Nie dostaję. Chwila. Gra nie świeci. <laughs> Dobre, dobra. <laughs> Za pomocą tego narzędzia możesz sprzedawać i modyfikować przedmioty. Posiada cztery tryby. Tryby sprzedaż przedmiotów, zmiana stylu przedmiotów, duplikowanie, kopiowanie i wklejanie. O kurde. To już będzie widać, że jest lepiej rozbudowane. Dobra, weźmy sobie worek. RK. To mogę wrzucić. To jest do wrzucenia. Palety raczej nie. To jest do wrzucenia. Worek jest do wrzucenia.
Co do tego? Wiem. Idę zbierać dalej. To mogę. Mam do wydupczenia. Dobre to będzie. Już mi się giera podoba, ale chata jest do dupy. <laughs> Kurde bele. Ej, to... Ej nie, to będzie mega. Już widzę, że gierka będzie mega. Dobra, zamknij worek. Dobra, nie chcę tego, chcę ręce. Podnieść. Wyrzuć. A teraz co? Sprzedajemy. Usuwamy. Niech to ładnie wygląda. Tego nie mogę, okej. Ale tego mogę się pozbyć. Serio, każdą cegłę? Dobra, każdą cegiełkę trzeba sprzedać. Dobra, dobra. To 43 przedmioty do sprzedania, Jezus mega. Dobrze masz? To nie, bo to jest ognisko. Kamienie zostają. A tu worek został. No ale podnieśmy ten kosz. Powróćmy. Nie da się tak normalnie, jak to było z tym. Ciekawe. Mogę tutaj wrzucić? A, tratwa. Tratwę mam. Dobra. Tego nie mogę, okej. To? Nie. Tutaj na pewno te opony. Pewnie w domu jeszcze coś jest do sprzedania. Dobra, tutaj co dają? Dają. Wykończenie powierzchni. What the fuck?
To będzie ciekawe, to muszę przyznać. Okej. Mycie. Dobre to! To muszę przyznać, że to jest dobre. To jest pusto. Tu mamy ładnie. Okej. Nie wiem, czy to jest wszystko, czy jeszcze nic. Tak. Wszystko, czy jeszcze nic, no. Nie, tak, tu jeszcze. Aha, i tu jest własny gwint. Do wrzucenia od cholery rzeczy. Dobrze sobie zauważyłem. Dobra. Tak, to jest do śmieci. Daj to. I to jest do mycia. Ale to jest dobre. To muszę przyznać, że jestem zaskoczony. Mega zaskoczony. To worek. Tak, jeden z tym, no. Dobra, zamknij, bo to nie ma sensu, idziemy go wyrzucić. Ręka. Wyżej. No właśnie. Ale co, muszę przyznać, jestem mega zaskoczony. Jestem dorzucani workami, jedno bez jaj. Ups, nie trafiłem. Dobra. Nie, to muszę przyznać, to jest mega. Dobra. To, tutaj to mam... No właśnie. Plamy, no nie? Czyli to...
<laughs> To jest dobre. Tu właśnie brakuje takiej minimapy, żeby ogarnąć. Gdzie jest do sprzedania? Jest jakaś deska. Mamy rusztowanie, elektronika. Aha, tego nie mogę, to jest czysto. Aj, nie wiedzieć. Dobra. Jakieś tam panele, czy nie? A takie coś! Dobra. <laughs> Dobra, tu mam co? Sprzedane, no nie? Sklep. <laughs> Pan... What the fuck? <clears throat> To czuję, że ja to pójdę na dwie odcinki. <clears throat> Ale jestem mega, mega. To jest co? Deska, dobra. Instalacja, wykończenie powierzchni. Właśnie o to mi chodziło. Tylko płytek. Tam farby, tu mam jakieś panele. Dobra, tylko że ja chcę... Nie no, powiem tyle. Mega, mega się jaram. Więc to jest mega. Zmień rozmiar. Dobra, a... Właśnie chcę to. To chcę.
Powiem tyle, to jest mega. Jak da radę zapisać, to chętnie zapisuję. To lecimy na fulla. No to jest dobre, to muszę przyznać, to jest dobre. Mega miło zaskoczony ogólnie demem. I to czuję, że gra będzie, że tak to nazwę, hitem. Bo to jest, powiem tyle, ciekawe. Mega to wygląda. Powiem tyle, że jak na demo, to jest to bardzo dobrze już zrobione. To muszę przyznać. Na samo demo. A co będzie, jak wyjdzie pełna wersja? Więc to już jest na serio dobrze zrobione. Więc coś tu jest, że kolejne część House Flippera, mianowicie tego dema, pojawi się, to gówno widzę. Mogę to przenieść? Mi to przeszkadza. Dziękuję. Kolejna część. Tam chcę sobie trafić. O. Tutaj. Lecę tak. O. Kolejna część pojawi się już jutro. Też myślę. Ej, zajechałem za daleko. To się poprawi. <laughs> W sumie coś inne tam pójdzie, jo. Tam dam, chcę tam sobie panele od razu inne. Dobra, ale myślę, że kolejna część. To poprawmy, to ładnie wyglądało. Kolejna część pojawi się jutro też o godzinie 16.
Tylko jeszcze dobrze trafił. Tylko będzie tak. O. Chociaż nie, bo jeszcze płytki. <laughs> Dobra, ja się z wami ogólnie tutaj pożegnam. Myślę, że o, to jest do wyrzucenia. Że kolejna część pojawi się już jutro o godzinie 16. Myślę, że na razie polecimy sobie tak z dymem. Mordy jest, ale to burdel. Więc pamiętajcie o subskrybowaniu, komentowaniu, lajkowaniu, poleceniu kanału znajomym. Wpadajcie jutro już na godzinę 16 na kanał, gdyż jutro pojawi się kolejny odcinek właśnie House Flippera 2 Demo. Zrobimy taką małą serię z tego dema i poczekamy sobie na pełną wersję. A do tego czasu oczywiście będą pojawić się House Flipper 1, bo mamy tam jeszcze od cholery zadań. Bardziej, że niedawno też wyszedł dodatek z farbą. I myślę, że raz, dwa, a powinniśmy szybko to zrobić. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć, na razie.